Dzień dobry. Nazywam się Anna Jamroziak-Bereza, jestem adwokatem. W dzisiejszym wideo chciałam Państwu omówić dwie klauzule umowne niedozwolone. Jak już Państwu mówiłam we wcześniejszych wideach, klauzule niedozwolone zapisane są w kilku miejscach, między innymi w artykule 385 z indeksem 3 Kodeksu Cywilnego. I co ważne, warto zerknąć na te zapisy. Tam jest 23 punkty. W punkcie 6 i 7 to są te klauzule, które dzisiaj chciałam Państwu omówić. I powiem dlaczego. Pierwsza to jest 6. W razie wątpliwości uważa się, że niedozwolonymi postanowieniami umownymi są postanowienia, które w szczególności uzależniają zawarcie umowy od przyrzeczenia przez konsumenta zawierania w przyszłości dalszych umów podobnego rodzaju. Nie wydaje się Państwu, że dość często w umowach, nie tylko umowach kredytowych czy kredytu mieszkaniowego, ale w różnych umowach, jest tak, że instytucje finansowe wymuszają na konsumencie, aby zawierał tego rodzaju postanowienia, czyli po prostu wzorzec wskazuje na to, że aby otrzymać kredyt, aby móc skorzystać z danego instrumentu finansowego, musicie Państwo zgodzić się na to albo żeby ta umowa w przyszłości była powielana, albo na to, aby także dostać inne instrumenty finansowe proponowane przez bank. Takie postanowienia są dość częstymi, a jednoznacznie z kodeksu cywilnego wynika, że są one niedopuszczalne w stosunkach z konsumentem. Mamy nawet jeden wyrok, który zapadł i jest publikowany w rejestrze klauzul niedozwolonych przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, a który dotyczy sytuacji, gdzie bank w związku z tym, że była linia kredytowa, dawał sobie upoważnienie do zwiększania tej linii bez zgody konsumenta. I bank przez cały czas w postępowaniu sądowym twierdził, że jest to in plus dla klienta, tak? Czyli jest to zgodne z jego interesem, ponieważ to bank daje mu możliwość korzystania z większych środków finansowych, a on może, ale nie musi z tego skorzystać. Natomiast sąd jednoznacznie powiedział, że takie działanie jest niedopuszczalne. Dlaczego? Ponieważ zwiększało obciążenie kredytowe klienta bez jego zgody. Czyli jeżeli by była sprawdzana jego zdolność finansowa, przykładowo miał linię debetową na 10 tysięcy, a bank sam rozszerzał mu na 20, pomimo że on z tego nie korzystał, to jakby była sprawdzana jego zdolność finansowa, to widniałaby informacja o tym, że jego zobowiązanie jest na kwotę 20 tysięcy złotych. I już z tego powodu było to postanowienie niedopuszczalne. Jeżeli Państwo macie u siebie postanowienia, które zobowiązują albo dają możliwość bankowi do tego rodzaju działań, bądź też zobowiązywały Państwa do skorzystania z innych usług po to, żeby otrzymać umowę kredytu, na pewno warto sięgnąć do rejestru klauzul niedozwolonych i zobaczyć, czy takie postanowienie już nie zostało zapisane jako niedozwolone, ponieważ ich jest naprawdę już dużo.
wskazanych jako niedopuszczalnych, bądź też zerknąć do orzecznictwa, bo oprócz rejestru klauzul mamy też orzecznictwo dotyczące tego przepisu, czyli do artykułu 385 i tutaj też już naprawdę mamy bardzo dużo klauzul, które są wskazane jako niedopuszczalne w stosunkach z klientem. Klientem będącym oczywiście konsumentem. Zatem gdybyście mieli oczywiście Państwo pytania, też możemy w kancelarii dla Państwa sprawdzić, czy takie klauzule są dopuszczalne i są już w rejestrze. Zatem dzisiaj tylko te dwa punkty, natomiast w kolejnym wideo będziemy omawiać kolejne klauzule niedozwolone. Dziękuję bardzo za dzisiaj i zapraszam do komentowania.